Idziemy. Cik, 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 cik. Uwaga, trzy, cztery. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto?
To
Antoś! Brawo! Jak tam, syneczku, się spało?
wszystkiego najlepszego.
Dobrze.
Wszystkiego najlepszego z okazji siódmych urodzin.
Ale śpiewaliśmy sto lat głośno.
No.
Cztery działka, dwa beczki, ogień.
Wszystko jest. Taki sobie wymarzyłeś?
Jeden, dwa, trzy. Na tutaj jest, na, na dole są klaty.
Mhm.
Ale ich nie czwora, tylko piąta.
Mhm.